Dzień dobry, Bartosz Sawicki, Dom Maklerski TMS Brokers. W piątkowe przedpołudnie kurs euro-USD znajduje się w okolicy 1,2450, a za jedno euro płacimy około 4 zł 18 groszy. To wyraźny znak, że rynek złotego nie zareagował wyraźnie na dane dotyczące dynamiki PKB, którą polska gospodarka osiągnęła w trzecim kwartale tego roku. Zgodnie ze wstępnymi szacunkowymi danymi, które poznaliśmy kilkanaście dni wcześniej, dynamika PKB wyniosła 3,3%. Pozytywne są szczegóły, szczególnie cieszyć powinien wzrost inwestycji, jak również solidne i przyzwoite spożycie indywidualne. Nieco martwić może natomiast kolejny, acz umiarkowany przyrost zapasów i słabość w zakresie eksportu netto. W kolejnych godzinach warto zwrócić uwagę na inflację ze strefy euro. Będą to wstępne dane za listopad, które powinny przynieść kolejny spadek wskaźników inflacyjnych. W przypadku inflacji zharmonizowanej prawdopodobnie będzie to spadek do cyklicznych minimów, czyli 0,3% w ujęciu rok do roku, a w przypadku wskaźnika bazowego można liczyć się z nowymi historycznymi minimami, które będą usytuowane na poziomie 0,6% w ujęciu rok do roku. W kolejnych kilkunastu godzinach powinniśmy być świadkami dosyć spokojnego handlu na rynku walutowym ze względu przede wszystkim na mniejszą płynność rynku wynikającą z wczorajszego święta Dziękczynienia w Stanach Zjednoczonych. Z drugiej strony pod presją cały czas będą zapewne waluty państw, które eksportują ropę naftową, a to wszystko będzie pokłosiem wczorajszej decyzji OPEC, by utrzymać wolumen wydobycia na niezmienionym poziomie 30 milionów baryłek dziennie. W rezultacie pod silną presją znalazły się w ostatnich kilkudziesięciu godzinach kurs euro-NOK, który wzrósł do poziomu nienotowanego od 2009 roku, rosyjski rubel, jak również w nieco mniejszym stopniu dolar kanadyjski. Warto również przypomnieć, że już w niedzielę poznamy wyniki referendum Szwajcarii dotyczące powiązania systemu pieniężnego i kursowego w większym stopniu ze złotem. Uważamy, że zgodnie z wydźwiękiem ostatnich sondaży opinii publicznych Szwajcarzy wypowiedzą się przeciwko takiemu rozwiązaniu, co przełoży się na osłabienie kursu, osłabienie franka w stosunku do pozostałych walut, między innymi w stosunku do euro. Obecnie kurs euro CHF znajduje się minimalnie poniżej poziomu 1,2020. Dziękuję za uwagę i życzę udanych inwestycji.